Dzień dobry, moi najdrożsi weseli uczniowie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o czymś bardzo ważnym, o numerach alarmowych, o telefonach, pod numery których dzwonimy, kiedy dzieje się coś bardzo poważnego i niebezpiecznego czasami, coś, co zagraża naszemu życiu lub zdrowiu, albo życiu innych osób, czy to naszych bliskich, czy to przechodniów na ulicy. Także temat dzisiejszy, numery alarmowe, jest bardzo ważny, ale oczywiście, mimo tego, że poważna, to będzie to, jak zawsze, wesoła lekcja. Zapraszam. Co to takiego numer alarmowy? Zaczynamy od podstaw, jak zwykle. To taki numer telefonu ustalony w prawie telekomunikacyjnym danego kraju, czyli na przykład w Polsce, kraju, regionu, tak, udostępniony służbom powołanym do niesienia pomocy. Jakie to numery w Polsce, to zaraz sobie powiemy, ale najpierw co to, jakie to są, które to są służby powołane do niesienia pomocy? No, trzy najważniejsze znamy, prawda? E, to jest na pewno pogotowie ratunkowe, najważniejsze, ratuje nasze życie, prawda? Straż pożarna też nieraz ratuje nie tylko nasze mienie, czyli to, co posiadamy, ale też nasze życie. Przecież to strażacy głównie pomagają przy no, jakichś strasznych wypadkach samochodowych. I policja. No, policja pomaga i nam wszystkim obywatelom w ważnych sprawach i w takich też groźnych <laughs> czasami. I słuchajcie, sto dwanaście to jednolity, czyli taki sam dla wszystkich krajów europejskich, bo to jest ogólnoeuropejski numer alarmowy. Jest on używany w sieci telefonów stacjonarnych i komórkowych w Unii Europejskiej, czyli możemy się dodzwonić na ten numer, na numer sto dwanaście. Oczywiście i z telefonu stacjonarnego, jeśli w ogóle jeszcze taki macie, i z telefonów komórkowych. Oczywiście to wprowadzenie do Polski tego numeru sto dwanaście europejskiego nie, nie spowodowało, że przestały działać pozostałe połączenia alarmowe typowe dla Polski, takie ustanowione dla Polski, czyli dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć pogotowie ratunkowe, dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem straż pożarna i dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem policja.
Tak jak mówiliśmy, sto dwanaście to numer alarmowy. Słuchajcie, on jest bezpłatny, dostępny na terenie całej Unii Europejskiej, tak z telefonów stacjonarnych, jak i komórkowych. Może, może być wybrany i zadziała, nawet jeśli w telefonie nie ma karty SIM. I te, jeżeli wybierzecie numer sto dwanaście, to połączycie się w cent-, do, z Centrum Powiadamiania Ratunkowego i tam będziecie zgłaszali to, co macie do powiedzenia, e, operatorowi właśnie takiego numeru. Czyli co? Możemy zadzwonić zarówno z telefonu stacjonarnego, jak i z telefonu komórkowego. To sto dwanaście to tak jakby inaczej powiedzieć S O S, czyli na pomoc, bo na pewno wszyscy wiecie, co to jest S O S. I teraz ciekawa sprawa, że wybranie numeru sto dwanaście nie wymaga odblokowania klawiatury telefonu komórkowego. No niestety z tego powodu dość często się zdarzają takie fałszywe zgłoszenia, także uważajcie, jak wrzucacie telefon do kieszeni, żeby on nie <laughs> zadzwonił pod sto dwanaście. Czyli tak, nie trzeba odblokowywać klawiatury telefonu komórkowego, dzwoniąc pod numer alarmowy sto dwanaście i nawet nie musicie mieć karty SIM w telefonie, żeby pod ten numer zadzwonić. No to co? Pogotowie ratunkowe, numer tutaj u nas w Polsce to dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i oczywiście na terenie krajów Unii Europejskiej sto dwanaście. Możecie dzwonić w razie jakiegoś wypadku zarówno pod numer sto dwanaście, jak i dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, chociaż zalecane jest dzwonienie bezpośrednio pod numer dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, jeśli jesteście w Polsce, ponieważ jak zadzwonicie na numer sto dwanaście, to aż dwukrotnie się wydłuża czas realizacji tego zgłoszenia, ponieważ tam się łączycie z operatorem i dopiero operator przekazuje to do pogotowia ratunkowego, tak? Także pamiętajcie, że jak jakieś nieszczęście, zagrożenie życia, zdrowia, jesteśmy w Polsce, dzwonimy pod dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Straż pożarna dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Tak jakbyśmy szli, słuchajcie, od pełnej setki, to tak, dziewięć dziewięć dziewięć, ratujemy życie, pogotowie, potem niżej o jedno, dziewięć dziewięć osiem, straż pożarna. Oczywiście numer europejski alarmowy sto dwanaście nadal obowiązuje też. I policja dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem albo sto dwanaście. Jeżeli w, w, nie wiem, w stresie wypadnie, wypadną nam te numery polskie dla służb ratunkowych, to oczywiście, że jak najbardziej korzystajmy z numeru sto dwanaście. Czyli co? Telefon stacjonarny, telefon komórkowy to numer sto dwanaście i mamy numery bezpośrednio. No, pogotowie ratunkowe dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, straż pożarna dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem i policja dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem.
Jak ja byłam małą dziewczynką, żeby nauczyć się, wtedy w ogóle, słuchajcie, nie dział, nie było czegoś takiego jak numer ten alarmowy sto dwanaście, trzeba było nauczyć się tych numerów. To właśnie tak sobie to wyobrażałam, że najważniejsze na samej górze, czyli jak najbliżej takiej pełnej setki, jest pogotowie ratunkowe, no bo tutaj oni ratują natychmiast i bezpośrednio zagrożone na przykład czasami nasze życie. Później na drugim miejscu straż pożarna, czyli tak jakbyśmy w dół, czyli dziewięć dziewięć osiem i dziewięć dziewięć siedem policja. Oczywiście wszystkie te trzy służby są szalenie ważne. Naprawdę, to nie chodzi o to, że pogotowie jest ważniejsze na przykład od policji, nie mówię tego, ja tylko pokazuję, jak można zapamiętać, który numer której służbie odpowiada. A teraz, jeżeli zadzwonicie pod sto dwanaście, to jakie pytania zada Wam operator tego centrum, do którego się dodzwoniliście? Najważniejsze to oczywiście, nie mówię, że w takiej kolejności, co się stało, gdzie, no bo gdzie ta pomoc musi być wysłana i kto potrzebuje pomocy, w jakim stanie jest ta osoba, która potrzebuje pomocy według osoby, która zgłasza, tak? Czyli pamiętajcie, żeby odpowiadać szczegółowo, może no, jak najszybciej, tak starać się, mimo tego, że często takie połączenia na telefony alarmowe wykonywane są w dużym stresie, no bo chodzi o życie na przykład, tak? Ale starajcie się odpowiadać na pytania operatora, bo to może bardzo pomóc, czyli podawa- podawać dokładny adres. Jeśli nie znacie adresu, nie ma w pobliżu żadnej tabliczki z napisem ulicy, nie wiecie dokładnie, gdzie jesteście, to słuchajcie, podajcie chociaż e, punkty orientacyjne, czy to jest na przykład jakiś sklep jakiejś sieci, którą łatwo rozpoznać, czy obok jest przystanek autobusowy, tak? Po-, podać taką informację, która pomoże ratownikom jak najszybciej, ratownikom, policjantom czy strażakom, jak najszybciej dojechać do tego miejsca. Oczywiście, jeżeli zadzwonicie pod sto dwanaście, zapytają Was też o miasto, z którego dzwonicie. Yy, czyli tak, miejsce zdarzenia trzeba będzie podać i najczęściej pierwsze właśnie pytanie będzie dotyczyło tego miejsca zdarzenia, czy to jest dokładny adres, czy, słuchajcie, punkty orientacyjne już bardzo pomagają, także nie denerwujcie się, jak nie wiecie konkretnie, jaki to jest uli-, jaka to jest ulica. Ważne, żebyście opisali, koło czego to się znajduje, zapytali najbliższego przechodnia, może dorosłego, to, to Wam podpowie. Powiedzcie koniecznie, co się dzieje. Jeśli to jest y, sytuacja zagrożenia życia, to trzeba o tym wspomnieć, jeśli tak uważacie, bo to jest przecież tylko w Waszej ocenie. Wywiad medyczny. Tutaj za-, zada operator kilka pytań, czy na przykład osoba, w sprawie której dzwonicie, czy oddycha, czy można z nią rozmawiać, tak? No i przekażę Wam decyzję, czyli poinformuję, kiedy pogotowie, czy straż pożarna, czy policja przyjedzie i jeśli to jest osoba chora i dzwonicie w, w sprawie pogotowia ratunkowego, to jeszcze poprosi Was dyspozytor, żebyście nie odchodzili od chorego, pozostali z nim aż do przyjazdu służby pomocniczej. Słuchajcie, trzeba bardzo się zastanowić nad tym, czy warto jest robić głupie numery. Słuchajcie, sto dwanaście to nie jest zabawa. Ja wierzę, że żaden uczeń wesołych lekcji nigdy dla kawału i dla jaj nie zadzwoniłby pod ten numer. Każdy z Was i każdy z nas, bo ja też i nasze rodziny, nasi bliscy, nasi sąsiedzi, koledzy ze szkoły mogą potrzebować pomocy. Numer alarmowy jest po to, aby ratować życie, dlatego nigdy nie dzwonimy bez potrzeby. W momencie, kiedy my będziemy blokować ten numer, ktoś inny może nie otrzymać pomocy, która uratowałaby mu życie. Teraz mówię bardzo poważnie, chociaż to są wesołe lekcje. Nie robimy sobie żartów i dla żadnych głupich dowcipów nie dzwonimy dla zabawy. Bo to jest tak, że na numer alarmowy mamy zadzwonić tylko w nagłych wypadkach. No w ogóle alarm, z czym to się kojarzy? Z czymś bardzo pilnym, tak? Więc to, to jest tylko w takich wypadkach, naprawdę. Trzeba dzwonić i wtedy koniecznie trzeba dzwonić, jeśli mamy do czynienia z nagłym wypadkiem, który, w którym jest potrzebna właśnie interwencja służb ratowniczych. I to są takie sytuacje jak wypadki drogowe. Jeżeli widzimy, że ktoś silnie krwawi, ma uszkodzone ciało, kiedy ktoś zemdleje, traci świadomość, oczywiście w wypadku pożarów, kiedy kogoś porazi prąd, przy włamaniach i kradzieżach, jeśli zaobserwujemy coś takiego, rozboje i inne przypadki użycia przemocy, tak? Jeśli ktoś kogoś też krzywdzi na ulicy, na naszych oczach, to też koniecznie musimy interweniować, musimy dzwonić, tak? Jeśli podejrzewamy, że ktoś prowadzi samochód pod wpływem jakichś środków odurzających, alkoholu albo narkotyków, a jeśli na przykład widzieliśmy jakiś tak zwany list gończy i rozpoznajemy osobę poszukiwaną przez policję. Także w takich wypadkach oczywiście nasz telefon jest konieczny. Bierzemy słuchawkę do ręki, telefon do ręki i dzwonimy. Jest taka, to chyba Wesołe Brzdące, śpiewały właśnie taką piosenkę, żeby dzieciom łatwiej było zapamiętać ten numer alarmowy. Jedno połączenie, czy się domyślicie, może uratować komuś cenne życie. Gdy jest niebezpiecznie, musisz być gotowy i zadzwonić pod ten numer alarmowy. jeden jeden dwa jeden jeden dwa, numer ratunkowy, każde dziecko zna. Słuchajcie, ja bym powiedziała więcej, nawet nie każde dziecko, tylko każdy człowiek zna. Każdy z nas ma znać ten numer, ponieważ Tutaj zobaczcie na tej grafice jest napisane, że jeśli nie umiesz robić wielkich rzeczy, no i jeszcze, tak, jest, jesteście jeszcze uczniami, to trzeba robić małe rzeczy w wielki sposób, czyli działać, reagować na wszystkie takie sytuacje zagrożenia życia, wypadki, pożary i wtedy dzwoniąc na numer alarmowy sto dwanaście, sprawnie i szybko przekażecie te informacje do Centrum Powiadamiania Ratunkowego i każde zagrożenie życia, zdrowia, nawet środowiska też, bezpieczeństwa i mienia. I dzięki temu możecie pomóc, tak? Możecie uratować komuś nawet życie, zdrowie albo na przykład pożar zostanie szybciej ugaszony. Oczywiście życzę Wam i Waszym rodzinom, zresztą w ogóle wszystkim nam na całym świecie tak najchętniej bym życzyła, żeby nigdy nie było potrzeby wybierania tego numeru sto dwanaście ani dziewięć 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 na pogotowie, ale na wszelki wypadek te numery trzeba znać na zawsze, na pamięć. Jeżeli zapomnicie, to jest ten międzynarodowy sto dwanaście ogólnoeuropejski, tak, w krajach Unii Europejskiej obowiązujący, który możecie wybrać bez odblokowywania telefonu komórkowego, nawet bez aktywnej karty SIM w telefonie. Ale tak jak powiedziałam, ja Wam życzę, żeby no, to nie było konieczne, żeby wszystko nam się bezpiecznie udawało i w zdrowiu. A jeśli już macie coś wybierać i, um, i wciskać, to proszę, żebyście wybrali dzwoneczek i subskrybowali nasz kanał, a także lajkowali wszystkie wesołe lekcje. I do zobaczenia już na kolejnej bardzo niedługo. Buziaki dla Was. Pa!